Cześć, to jest Sombra i to już w ostatniej części Backlash, a wszystko zaczynamy od jednej z pierw- pierwszej pretendentki do tytułu W W E Women's Intercontinental Championship. No i właśnie na, tutaj Liv Morgan już się melduje na arenie. Być może pro-, będzie próbować sięgnąć po właśnie t-, ten tytuł interkontynentalny, po tym jak utraciła na Elimination Chamber. Na Elimination Chamber utraciła ten tytuł na rzecz, czy tego nie tytułu nie utraciła, tylko Women's World Championship utraciła na rzecz La Reina Costilla, którą widzieliśmy w poprzedniej walce, a teraz Liv Morgan będzie się, no, została przetransferowana z SmackDown, po tym jak na WrestleMania zmierzyła się z Le-, La Reina Costilla i tam niestety uległa obecnej mistrzyni Women's World Champion, ale właśnie dla Liv Morgan szybko znalazła sobie poz-, szybko znalazła sobie drogę tak naprawdę do kolejnego mistrzostwa, jakim jest Women's Intercontinental Championship i być może zostanie pierwszą Women's Intercontinental Champion. Ale właśnie, jej rywalka nie jest byle kim, jest to debiutantka z N X T, jaką jest The O T M, czyli Jaida Parker. Oj, właśnie myślę, że tutaj Jaida Parker będzie próbowała nam tutaj pokazać się z jak najlepszej strony. No i właśnie, czy ona tutaj da radę? No widzimy, zadowolona z siebie jest. Ale właśnie Liv Morgan będzie musiała pokonać tak piekielnie niebezpieczną, trochę enigmatyczną zawodniczkę, jaką jest Jaida Parker. Widzimy, Liv Morgan tam już pewnie oczekuje poza ringiem. Tak jest, ona się skupia na tym, co jej rywalka ma do zaoferowania. No właśnie, co może zrobić? Czy może jej jakoś zagrozić? No wiemy, pokazuje, że tutaj jest czas na mistrzostwo interkontynentalne. No i właśnie zobaczymy, czy Jaida Parker jest na tyle tutaj sprytna, na tyle zdolna, żeby pokonać Liv Morgan. Oto Women's Intercontinental Championship. Tutaj widzimy, jaka jest stawka. Czas wyłonić pierwszą mistrzynię interkontynentalną. No właśnie, kto to może być? Czy będzie to Liv Morgan, czy Jaida Parker? Liv Morgan już się przypatruje swojej rywalce. Tak samo Jaida Parker i jeszcze ostatnie dogrzewanie. I będziemy mogli zaczynać ten pojedynek o Women's Intercontinental Championship. Oj, Liv Morgan próbowała zaskoczyć, ale tutaj jej rywalka nie zwleka. Oj, potężne kopnięcia i jeszcze dropkick od Liv Morgan. Jaida Parker teraz powalona na macie. Liv już pokazuje, że to sprawa już załatwiona. Możemy już kończyć ten pojedynek. Oj, tutaj Liv Morgan sprytnie się odsuwa, ale właśnie tutaj większy zasięg ramion po stronie Jady Parker. Ona jest większa. Myślę, że raczej siła też będzie po jej stronie. Także Liv Morgan musi uważać. Jest to rywalka, z którą się jeszcze nigdy nie zmierzyła. Także może być różnie, jeśli chodzi o wyniki tej walki. Co tu robi Jaida Parker? Oj, potężny tutaj chop. Ona się to rozpędza. I oj, potężny. Chciałem foot stomp, ale jednak to drugą stroną ciała zrobiła ten stomp.
Jaida Parker i po dwóch odkopuje tutaj Liv Morgan. No ona chyba oszołomiona trochę tą akcją. Teraz Jaida Parker zaczyna okładać Liv Morgan. Mamy Irish Whip dla Liv i była Women's World Champion w poważnych tarapatach wciąż. Co tu robi teraz Jaida Parker? Oj, zablokowane i teraz wreszcie seria ciosów po stronie Liv Morgan, a jednak to też zablokowane. Kopnięcie teraz z drugiej strony też zablokowane, tym razem już przez Liv Morgan i teraz twarzą pierwszą ląduje na ziemi już Jaida. Na trzecią linę będzie się wybierała Liv Morgan, stamtąd może myśleć o jakimś missile dropkicku. Oj, przeskoczyła teraz szybko nad ciosem rywalki i dokłada jeszcze raz ten sam facebuster. No i teraz Liv Morgan, no ona może myśleć jakoś, żeby zakończyć tą walkę, ale w jaki sposób? Czy Codebreaker? Nie, jednak nie trafiony. Oj, tutaj spinning elbow leciało i też mogło być nieciekawie. Teraz na środkową linę wybiera się Liv Morgan, a stamtąd mamy piękny missile dropkick. Teraz w poważnych tarapatach, tarapatach jest Jaida Parker. Czy poznamy nową mistrzynię? Mamy jeden. Nie, jeszcze nie poznamy, kto będzie pierwszą Women's Intercontinental Champion. Na trzecią linę tym razem znowu się wybiera Liv Morgan, a stamtąd każe swojej rywalce wstać. No i właśnie, czy Liv Morgan to leci w ogóle taką odległość? Mamy piękny missile dropkick, tym razem już z trzeciej liny. No i Jaida Parker, no właśnie. Czy ona się tutaj odnajdzie zaraz jeszcze dropkick w tył głowy? No Liv Morgan, no tutaj jeszcze macha po prostu Jaida Parker. Tak, widzisz mnie, widzisz mnie, że tu jestem? No jeszcze już może być oszołomiona na pewno. Tutaj Jaida Parker, teraz mamy jeszcze szybki crucifix, mamy jeden, mamy dwa i jednak Jaida Parker odkupuje jakimś cudem. Tutaj już od razu sięga po nią Liv Morgan, ale piękny tutaj elbow na tułów Liv Morgan. Piękna tutaj kontra ze strony Liv. No i po prostu ten most tutaj mógł zakończyć wszystko, ale oj, co to jest? Oblivion, Oblivion, Oblivion kompletnie znikąd. I to może być koniec tego pojedynku. Możemy poznać pierwszą Women's Intercontinental Champion. Mamy jeden, mamy dwa i czy mamy... Nie, nie mamy nowej mistrzyni jeszcze. Liv Morgan wściekła, no tutaj piękna sekwencja była z, od obu pań, ale jednak Liv Morgan nie dała rady tutaj jeszcze tylko jakoś z, spowodować. Oj, ale piękne teraz ściągnięcie, tak za włosy trochę, ale bardziej chyba za szyję przez Jaida Parker. Teraz właśnie to ona będzie szukała swojej okazji. U, piękny tutaj kolano na tył głowy Liv Morgan. Tutaj Liv, oj, właśnie szybka, szybki pin. Może w ten sposób jej się uda, może jeden, może dwa. Nie, jednak nie dała rady jeszcze wyrwać tego tytułu na swoją korzyść. Teraz będzie prowadzona gdzieś przez Jaidę, ale szybko Liv Morgan się orientuje, że to jest dla niej duże zagrożenie, jeżeli da się poprowadzić gdzieś. Oj, tak piękny elbow, teraz jeszcze kolejne ciosy dokładane. Kolejny cios już zablokowany. Oj, za to Jaida Parker. Czyżby jakiś front suplex dołożony. I teraz to Liv Morgan w poważnych tarapatach. Jak będziemy mieli teraz odliczanie. Mamy jeden, ale odkupuje Liv Morgan po tym front suplexie dosyć szybko i zdecydowanie. Oj, Liv Morgan, co ona tutaj teraz chciała zaplanować, nie wiemy. Mamy za to kontrę od niej.
Piękne uderzenia od Liv Morgan, teraz wspina się na trzecią linę, a stamtąd mamy potężne crossbody dla Jady Parker, ale Liv Morgan jeszcze tego nie kończy. Ona pokazuje swojej rywalce, żeby ta wstała. Co Liv Morgan z, z środkowej liny? Code Breaker tutaj z środkowej liny. No i Jaida Parker wchodzi. Teraz tak, mamy jeden, mamy dwa i nie! Jaida Parker jakimś cudem w ostatniej chwili jeszcze odkupie. No Liv Morgan załamana. No ona myślała, że już ma zwycięstwo w swojej garści, ale właśnie, co Liv Morgan może jeszcze zrobić? No może jeszcze Oblivion jakieś. Teraz się Liv Morgan rozpędza szybko i potężny Oblivion, tak jest, mamy potężny Oblivion z takim rozpędem. No i teraz Jaida Parker może ulec, mamy jeden, mamy dwa i mamy pierwszą Women's Intercontinental Champion, a jest to właśnie Liv Morgan. No długo nie pozostała bez tytułu po tym, jak na Elimination Chamber utraciła ten Women's World Championship. Teraz tutaj jednak pokonuje Jada Parker w tej finale o Women's Intercontinental Championship i jest pierwszą mistrzynią te, tego typu mistrzynią na SmackDown. I właśnie ona będzie stanowiła o tej dywizji midcardowej na niebieskiej tygodniówce. Tutaj widzieliśmy piękne tutaj facebustery leciały. Oblivion numer jeden, po którym no Jaida Parker zaskoczyła, że jednak da radę odkopać. Tutaj mieliśmy też piękny front suplex, który dał jakiś cień szansy dla Jady Parker, ale jednak to Liv okazała się sprytniejsza. No najpierw widzieliśmy tutaj najpierw jedno crossbody, ale zaraz Liv nie próżnowała. Ona szybko dołożyła Codebreaker, który oszołomił Jade Parker. Nie na tyle, co prawda, żeby odliczyć do trzech, ale później to potężny Oblivion. Rozpędziła się Liv Morgan jak piekielnie. I teraz zdobywa Women's Intercontinental Championship. Jest pierwszą mistrzynią kobietą, pierwszą kobietą, która zdobywa ten tytuł. No i właśnie, co będzie dla niej szykowane dalej na Friday Night SmackDown? Zapewne przekonamy się już w kolejnych tygodniach, ale to nie czas akcji, czas na main event tego Backlash we Francji, a będzie to Last Man Standing Match o W W E Championship pomiędzy The Fiendem a Ilią Dragunowem. I czas już na main event tego Backlash we Francji. I to jest, to jest Last Man Standing Match o W W E Championship pomiędzy The Fiendem a Ilią Dragunowem. Mamy tutaj WrestleMania rematch po tym, jak The Fiend pokonał Ilja Dragunowa w walce o W W E Championship. I teraz Ilja Dragunow już się melduje nam na arenie. No, zeszły rok był niesamowity dla Ilja Dragunowa. Długa seria po prostu tutaj no, bycia niepokonanym tak naprawdę. A tutaj teraz Ilja Dragunow no, wkracza na Backlash już Jako być może nowy mistrz W W E, ale też musimy pamiętać, że no The Fiend jest tym, którego nie jest łatwo pokonać. No i Ilja Dragunov coś o tym wie na pewno. Teraz już mierzy sobie drogę do ringu. On tutaj wie, że to nie będzie łatwo na pewno wygrać ten pojedynek. Przekonał się o tym na wrestlemania, w main evencie wrestlemania, kiedy to wymierzał to swoje Torpedo Moscow. No nawet chyba nie jeden raz, albo i więcej razy, ale te Torpedo Moscow się po prostu odbijały od The Fienda, no więc co Ilja Dragunov mógł tu zrobić więcej, tego nie wiemy, ale w tym czasem Ilja Dragunov melduje nam się w main evencie Backlash, no i spróbuje odzyskać to W W E Championship z rąk tego potwora, jakim jest The Fiend. No widzieliśmy tutaj po prostu Ilja Dragunova, który też wyrażał swoją wściekłość przez tygodnie, no ale to było tak naprawdę w jedną i w drugą stronę obijanie przez całe te tygodnie Monday Night Raw. Także zobaczymy teraz, czy Ilja Dragunov tutaj podoła i zwycięży w tym pojedynku z The Fiendem. No właśnie, on tutaj wskazuje, no ale właśnie The Fiend, zobaczymy, jeszcze on się musi pojawić na arenie, nasz W W E Champion. No i Ilja Dragunov to mógł sobie ubrać sobie ten płaszcz, jeszcze trochę zajdzie, zanim The Fiend się pojawi na arenie. I mamy Fire, Firefly Funhouse, ale takie nie do końca. Jednak już słyszymy tą muzykę na arenie, a to zwiastuje nam The Fienda, który z pewnością już za chwilę parę się pojawi na arenie. Gdzie jest nasz W W E Champion? A on jest tutaj. Ten szalony, niezrównoważony, jakim jest The Fiend Bray Wyatt. No widzimy, no tak jak mówiłem chyba w main evencie wrestlemania, jak można być zrównoważonym, jeżeli się nosi tak pas. Myślę, że on nic nie widzi. Ale teraz kroczy pewnie do przodu. The Fiend. Widzimy, cała arena jest jego. No, Fireflies nie pojawiły się na arenie. Ale ja myślę, że tutaj każdy się boi, patrząc na to, jak The Fiend wygląda. No w sumie uzasadnione, <laughs> żeby się bać w tym momencie. The Fiend kroczy powoli tutaj na arenę. Ilja Dragunov pewnie gdzieś tam czeka poza ringiem. The Fiend stawia tutaj teraz No tą swoją lampę. No, przerażająca jest ta lampa. Ale właśnie no The Fiend, no cała ta jego postać przerażająca. No i ta osoba jest naszym W W E czempionem, a teraz już ściąga pas i będzie się pojawiał powoli już w ringu. Więc jeszcze uśmiech jakiś na jego twarzy. No, no i może nic zwiastować dobrego, jeżeli ktoś idzie do Last Man Standing meczu, to każdy jest raczej skupiony jak Ilja Dragunov, a The Fiend się po prostu uśmiecha, no to też jest chore. Weźmiemy tą lampę. No i The Fiend melduje się już tutaj na arenie, nasz W W E Champion. No i zobaczymy, czy taki sam. Zobaczymy obrazek z, tuż po zakończeniu tego pojedynku. Ilja Dragunov ulegnie temu potworowi, jaki jest The Fiend Bray Wyatt. Tutaj jeszcze jaka jest stawka, czyli W W E Championship. Fani już tutaj krzyczą, skandują Yowie Wowie.
Introducing the challenger.
Ilja Dragunov ostatnie dogrzewanie się. The Fiend pewny siebie, skupiony w narożniku. No i właśnie, zobaczymy, co my tutaj zobaczymy. Na razie Ilja Dragunov chciał ruszyć od razu w kopyta, ale no właśnie The Fiend mu na to nie pozwala. I od razu maczuga w plecy od The Fienda. Oj, teraz... Uj! On mu wykręcił kark przecież od razu, no. Co tu? No ja myślę, że wiem, że Last Man Standing jest brak dyskwalifikacja, ale... No przecież on tu go chciał zabić tak naprawdę. Od razu po krzesełko idzie The Fiend. No on tutaj nie będzie zwlekał, on się będzie pastwił nad swoim rywalem. Od razu tutaj na twarz krzesełko poszło. Oj, tutaj powstał jednak Ilja Dragunov, ale nie do tego tech press. I od razu The Fiend tutaj dokłada serię ciosów dla Ilja Dragunowa. Tutaj nie zwleka The Fiend, on po prostu będzie okładał Ilię. Wysuwa się Ilja, tak samo jak The Fiend. Oj, podbródkowy nietrafiony. Jumping został zablokowany po prostu podbródkowy. No widzimy, jak Ilja Dragunov zwinął się w powietrzu. No i, a za to The Fiend pora kolejną broń sięga, teraz nie trafiony tym kendo stickiem. No i właśnie póki co nie ma nic do powiedzenia tak naprawdę Ilja Dragunov w tym pojedynku. Wszystko tutaj wyczynia The Fiend. Tutaj mamy już liczenie od sędziego, no jest to last man standing match. Także on tu będzie liczył dużo. Oj, co to robi? <laughs> Przeliczył się trochę. Ilja Dragunov za to został Sister Abigail po prostu kompletnie znikąd. Oj, to może bardzo szybki main event. The Fiend co tutaj wyczynia tak naprawdę.
Teraz ściąga tutaj rzeczy z tego stolika. Ale co robi Ilja Dragunov? Co robi The Fiend? On mandible, mandible claw dla sędziego robi. Co to jest za szaleniec? No i teraz otrzymał Big Boot Ilja Dragunowa, ale co tu robi The Fiend? Czemu on atakuje sędziego? Mandible Claw dla sędziego. No nie wiem, czy on nie chce końca tego pojedynku. Teraz jeszcze atakuje Ilja Dragunowa. I znowu sięga po ten kendo stick. Po prostu The Fiendowi chyba obojętnie, z kim się biją, chce po prostu wszystkich obijać. Jak widać, no sędzia znowu otrzymuje cios teraz kendo stickiem. No ale się teraz odwrócił się za bardzo od, od Ilja Dragunowa i ten teraz próbuje coś. Oj, czyżby Ilja? Ilja wymierza tutaj ten piękny łokieć, który może tutaj powalić The Fienda na dobre. No i teraz nikt nie odlicza tak naprawdę, no leży Ilja Dragunow. No i teraz jest odliczany The Fiend. Ale on wstaje po dwóch tutaj. No szaleniec. Uj, tutaj nietrafiony rzut od, od Ilja Dragunowa. No i teraz The Fiend znowu rusza, żeby obijać swojego rywala. Oj, tutaj jednak mamy łokieć, który trochę oszałamia, mam wrażenie, The Fienda. Oj, tutaj seria takich chopów na klatkę piersiową. Oj, no ale właśnie. No nie można tutaj The Fiendowi pozwolić trochę na zbyt wiele. Teraz na trzecią linę się wybiera The Fiend. Oj, to jest nabija takim headbuttem takim zmodyfikowanym. Oj, ale co tutaj się dzieje? Czyżby... Oj, na krzesło! Sister Abigail na krzesło! No prosto tutaj twarzą, czołem gruchnął tutaj Ilja Dragunow o, ten, o to krzesełko. Ale czy to będzie koniec jednak tego pojedynku? The Fiend, on tutaj wraca. Właśnie mam wrażenie, że The Fiend jeszcze niezbyt będzie chciał kończyć ten pojedynek. On tutaj się pastwi po prostu nad swoim rywalem. A i teraz mamy kontrę od Ilja Dragunowa. Oj, piękna seria ciosów od niego. Może to jest jakiś ratunek jeszcze. I ogromny clothesline tutaj kładzie do snu trochę The, The Fienda. Krzesło nietrafione, zablokowane. Za to, oj, potężny teraz podbródkowy. I jeszcze rzuca Ilja Dragunowa tym, tym krzesłem. Teraz The Fiend okłada, po prostu teraz rzuca krzesełkiem jeszcze Ilja Dragunowa, no po prostu pastwi się The Fiend. Oj, ale co robi? Chwyta nagle po prostu Ilja Dragunow The Fienda i ciska powerbombem go o matę. Ale... Ale The Fiend wstaje po jednym, a tego wszystkiego nie widzi Ilja Dragunow, który ląduje teraz na narożniku. Jeszcze rzucony teraz na matę. No Ilja Dragunow, no on nie wie, z kim się spotkał, to jest po prostu prawdziwy potwór.
I teraz ciśnięty jeszcze w ten narożnik. I mamy kontrę jednak od Ilja. On się tutaj rozpędza. Rozpędza się, ale właśnie nabija się tylko w ten narożnik. A The Fiend będzie się nad nim teraz pastwił, dusił go tam. No Ilja, no myślę, że chociaż chciałby to zwyciężyć bardzo, to po prostu jest to niemożliwe i tyle tylko można powiedzieć. Teraz The Fiend, no on tutaj coś próbuje zrobić. Ale właśnie, co on ma zaplanowane? Co The Fiend tutaj zaplanował? A i tutaj wyrzuca swojego rywala poza ring. I sam wspina się na trzecią linę. The Fiend po prostu ze splashem. No myślę, że tego to się nie spodziewaliśmy. Teraz no, on, The Fiend tutaj szuka jakoś chyba, żeby znaleźć sposób na Ilja Dragunowa, żeby w jakiś sposób go tutaj pokonać. Pastwi się tutaj nad swoim rywalem. Teraz ściska go jeszcze gdzieś tam daleko. A co tutaj szuka The Fiend jeszcze? A The Fiend szuka tutaj jeszcze kija do baseballa. On się tutaj bawi po prostu. The Fiend się pastwi nad swoim rywalem. I jeszcze tutaj prosto w plecy. No ale czy to będzie koniec? Nie, tutaj body slam jakiś. Ale zablokowany. Ilja Dragunov odpycha swojego rywala. Oj, D D T tutaj. Oj, chyba mam wrażenie, że o te nóżki jakiegoś stolika zahaczył The Fiend głową. Gdzieś tutaj Ilja Dragunov próbował prowadzić swojego rywala, ale The Fiend od razu tutaj kontruje. On wie, że on nie, nie może po prostu zwlekać. Oj, piękny Irish Whip teraz ląduje gdzieś daleko. The Fiend. Mamy liczenie. No, ale właśnie The Fiend od razu się podnosi. Oj, znowu to D D T teraz na betonową posadzkę. No i The Fiend znowu w tarapatach. Ale on od razu wstaje. No, on jest po prostu nienormalny. On od razu wstaje. Ale teraz seria German suplexów od, od Ilja Dragunowa. No i właśnie. I mamy trzeci German suplex od Ili. No i właśnie, ale czy The Fiend wstanie? No The Fiend wstaje po dwóch, no. On jest niezrównoważony. Sędzia chyba ucieka, bo się boi, że... <laughs> Co tu? The Fiend się po prostu odsunął. Tak o. Dotknęło go do Suicide Dive, on się po prostu odsunął. Teraz mamy jeszcze jednak Irish Whip i ciśnięty w barykadę teraz The Fiend. No może jest jakaś szansa wreszcie dla Ilja Dragunowa. No nie, po, po, od razu po jednym wstaje. No, no widzimy, że tutaj potwory w głowie chyba The Fienda mocno działają. Oj, nie wiem, czy tutaj... O, <laughs> myślałem, że to będzie niebezpieczne dla Ilja Dragunowa, ale to jednak The Fiend otrzymuje cios krzesełkiem prosto na twarz. No ale wstaje The Fiend, znowu wstaje. I tutaj, oj, od razu się nadziewa tutaj. Ilja Dragunov nie zwleka tutaj The Fiend. O, <laughs> no The Fiend też chce zachować ten tytuł. Teraz ciśnięty jeszcze w barykady.
Ale tutaj on od razu wstaje i rzuca się stretch pressem. Potężne ciosy spadają na twarz. No widzimy, jak już sina jest twarz po prostu Ilja Dragunowa. To już nawet nie jest zwykłe obicie twarzy. No, on jest po prostu sina. Tutaj widzimy mnóstwo siniaków na twarzy Ilja Dragunowa. No i nie wiem, czego jeszcze zobaczymy w ogóle tutaj po, resum, po tym, po Backlash. I tutaj jeszcze raz ciśnięty po prostu Ilja Dragunow. The Fiend daje jasno znać, że on nie chce tutaj żadnego liczenia. On chce wykończyć swojego rywala. No po prostu seria ciosów tutaj spada na Ilja Dragunowa. On nie może się w żaden sposób tutaj bronić przed tym. Teraz jeszcze wciska swoim rywalem dziwnie wygięta noga Ilja Dragunowa. A to jeszcze po raz kolejny Sister Abigail. Ale to jeszcze nie jest chyba koniec. Wątpię, że The Fiend wykończy w taki sposób swojego rywala. On się będzie po prostu pastwił nad nim. I jeszcze mamy Mandible Claw. Duszenie. Jeszcze ciska głową Ilja Dragunowa tutaj o posadzkę. Tutaj fani się domagają, żeby to jeszcze raz tutaj robić. No fani chyba są, nie są fanami Ilja Dragunowa trochę. Tutaj położony, położony jest The Fiend, <laughs> czy Ilja Dragunow. No i właśnie. I oj, Sister Abigail na stół! Sister Abigail na stół! No i to będzie koniec tego pojedynku. Ilja Dragunow już na pewno nie wstanie. Nawet go nie widzimy, ale The Fiend po prostu, on, on tu się bawi dobrze. On tutaj... No widzimy, mamy jeszcze zbliżenie. Krzyczymy, słyszymy to. Yowie wowie. No i The Fiend, Bray Wyatt w bardzo, bardzo zdecydowany sposób tutaj pokonuje Ilja Dragunowa. To nie było mowy tak naprawdę o tym, żeby Ilja Dragunow miał jakieś szanse. No wiadomo, wymierza jakieś ciosy, ale ile? ile? The Fiend może maksymalnie do trzech zostawał na ziemi, a później od razu wstał. A tak to było po prostu jedno wielkie pastwienie się nad Ilią Dragunowem. Czy jest co się dziwić? Niezbyt. Ilja Dragunow robił wszystko, co mógł, ale to jest The Fiend. No widzimy tutaj po prostu Sister Abigail prosto twarzą na krzesełko. Tutaj no powerbomb, no próbował The Fiend, próbował Ilja Dragunow. Widzieliśmy powerbomb potężny. Widzieliśmy ten łokieć niesamowity, widzieliśmy German suplexy. Ale właśnie tutaj Sister Abigail poza ringiem. No po prostu The Fiend widać, że on jest niezrównoważony. Ile razy sędzia dostał tutaj ciosy. Mieliśmy to Mandible Claw. O, tutaj sędzia wreszcie mógł wstać, no ale widzieliśmy tę serię uderzeń też e, Kendo Stickiem sam ten za ringiem, teraz Yowie Wabi. No nie widzieliśmy tej akcji, która wykończyła już na dobre Ilja Dragunowa, jakim było Sister Abigail na stół, ale finalnie The Fiend pokonuje. Widzimy, jakie jest obity po prostu Ilja Dragunow, ale no i jeszcze tego podduszę trochę na Ilja Dragunow już on tu ledwo żywy, ale wciąż W W E championem jest The Fiend po tym Backlash. No i tak naprawdę dywizja na Monday Night Raw lepiej chyba, że ponieważ nie wiem, kto jest w stanie pokonać The Fienda o to W W E Championship.
Ponieważ możliwe, że dostajemy go jako mistrza na zawsze, czyli jakieś dziwne rytuały odprawia nad Ilią Dragunowem. Ale właśnie w takim obrazkiem kończymy to P L E, jakim jest Backlash. I ja już wam dziękuję za to pay-per-view, za to, że byliście. I widzimy się już niedługo na Raw po Backlash, na którym na pewno emocji żadnych nie zabraknie. Także trzymajcie się i widzimy się już niedługo. Cześć!